A teraz fajitas. Panie Ryszardzie, proszę czynić swoją powinność. Najpierw chyba trzeba posiekać pierś z kurczaka.
Tak, musimy pokroić paseczki.
Fajitas nie musi być tylko z kurczaka, ale w czasach zarazy wybraliśmy kurczaka zamiast wołowiny, prawda?
No tak, można ją robić z różnych rodzajów mięs. Może być to y, równie dobrze wieprzowa, wołowa.
Wieprzowa też może być.
Tak, może być, może być,
No ale w czasach pryszczycy też nie wiem, czy może być wieprzowa, ale kurczak najbezpieczniejszy.
może być z krewetkami, może być z łososiem.
O, z krewetkami to interesująca rzecz. Z łosiem pan powiedział?
Możemy, nie, z łososiem.
Z łososiem. A z łosiem? To byłaby skandynawska fajita, za takiej chyba nie ma.
No z łosiem, myślę, że taka na dziko by była wtedy.
Na dziko by było.
To by trzeba było inaczej ją, to mięso doprawić
Najważniejsze, że trzeba mięso pokroić w paseczki i zamarynować, prawda?
i zamarynować. Do marynaty używamy oczywiście świeżej kolendry.
Tutaj mamy kolendrę posiekaną, czosnek widzę też obok.
Tak.
Widzę też, niech zgadnę, to jest kukurydza. Mylę się, nie?
No inny kolor trochę niż...
Inny. To ja strzelam jeszcze raz, ale czy ile mogę wygrać, proszę powiedzieć?
Tak, to jest... Tak. A do, trzy, do trzech razy sztuka.
Dobrze, no to to jest chili, niech będzie. No.
Zgadł pan za drugim podejściem.
Dobrze, dobrze. To jest, no już nie bawmy się w to, to jest po prostu lemonka.
No, taka odmiana zielonej cytryny, o bardzo...
Niech pan zrobi przez moje ręce, pe pestki zostaną dzięki temu tutaj.
To, no tak, dobrze.
Dobrze? A ja będę miał piękniejszą cerę, będę jak Elżbieta Batorzanka.
A chyba nie ma pestek.
Nie ma pestek?
Chyba nie ma pestek.
No to znaczy, to jest genetycznie mutowane, skoro tu nie ma pestek.
No, chyba tak.
No proszę bardzo. To jest wyklonowane bez pestek.
A przy okazji, tak, przy okazji dezynfekuje sobie pan ręce, prawda?
Dobrze. I jarzyny, ale one nie idą tutaj.
Nie, one nie idą tutaj, no oczywiście musimy to jeszcze posolić.
Troszkę soli, ja mnie z soli, ani z roli.
E, no możemy jeszcze dodać troszeczkę pieprzu.
Pieprz, a chili.
No chili w, w zasadzie daliśmy już, e, no dobrze, tak po meksykańsku.
A ja bym jeszcze sypnął odrobinkę, co pan na to? Tak, tak dosłownie, o, tak tyle. Tłuczone chili. I trzeba to chyba wszystko wymieszać, prawda?
Tak, jeszcze oliwkę damy.
Nie, jeszcze oliwa. Ocet nie?
Nie, octu już nie, mamy zakwaszone, spokojnie.
Ocet nie. Dobrze.
Yy, wystarczy cytrynka.
Tutaj się patelnia grzeje, więc ja ją na chwilę zdejmę z ognia. Proszę spojrzeć, jak się pięknie dymi. Ona powinna być bardzo gorąca.
Tak, ona ma bardzo grube dno, dlatego bardzo długo się nagrzewa, ale jak się nagrzeje już, to, to bardzo długo trzyma taki...
Ona ma grube dno, moim zdaniem ona jest zrobiona po prostu z fragmentów niemieckiego pancernika.
Tak. Tak.
I dlatego ma takie grube dno. I co, wlewamy teraz na to olej?
Tak, musimy wlać olej, oliwę, tak.
Dobrze, oliwę, oliwę.
I dobrze rozgrzać.
Ona się rozgrzeje fantastycznie, bo to jest potwornie gorące. Wystarczy tyle, czy jeszcze?
Wystarczy. Tłuszcz w nadmiarze też nie jest zdrowy.
Doskonale. To proszę wrzucać.
Dobrze, rzucamy. Uwaga na koszulę. Myślę, że nad ogień najlepiej, bo nam spadnie temperatura.
Tak jest.
Jarzyny
Tak, składniki: papryka czerwona, zielona w paseczki, wymieszana z cebulą też.
i kolendra.
I kolendra.
Czyli co, mam rzucić? Tak. Doskonale. Dorzucamy. Jak długo to się jeszcze teraz powinno smażyć?
Myślę, że dwie minuty to wystarczy.
Miałem telefon z Houston, że fajita marzy o tym, żeby je zjeść, zatem jemy, prawda?
Jemy.
Gasimy gaz i co mam z tym zrobić?
Wykładamy tutaj na półmisek.
Tu?
Półmisek jest oczywiście, ma być gorący.
Podgrzewany. Tak, bo to jest metalowa rzecz, więc można ją podgrzać. Wszystko mam wyłożyć?
Tak.
Tak? No tym lepiej, proszę bardzo. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Kolorowe jarzyny, ciężka patelnia, ale to dobrze, bo to jest przyjemny ciężar.
Tak, ja trochę pomogę.
Bardzo proszę. A, tu już została sama cebula, to ja już to, to ja już to zostawię.
O, dobra, cebula może zostać.
Trochę cebuli zawsze może zostać. I co teraz?
I teraz możemy sobie na tortille pszenne.
Tortille, czyli placki z pszennej mąki, również do dostania bez problemu w sklepach u nas, prawda?
Tak, dokładnie.
I co teraz?
No nakładamy
Nakładamy zatem kurczaka.
trochę kurczaka, trochę papryki.
No pewnie.
Jak nam się uda.
A, uda nam się. Ja panu pomogę, dobra? O, <laughs> znam prostszy sposób.
Dodajemy zrobionej przez nas guacamole.
Bardzo proszę, jest łyżeczka. Ja myłem ręce, naprawdę myłem ręce w środku bardzo higienicznym, więc...
To, co robiliśmy przed chwileczką.
No, robiliśmy wiele przed chwileczką, więc dla przypomnienia to jest ten sos awokado, ta pasta z awokado, a teraz salsa, czyli sos w dosłownym tego słowa znaczeniu.
Salsa. Możemy sobie dorzucić parę ziarenek, parę plasterków jalapeno.
No pewnie, że sobie dorzucimy. O, to powiem, co to jest. Proszę spojrzeć nawet najpierw na to. To jest jalapeno, a tu jest jalapeno w całości. Bardzo ostre, marynowane, między innymi z kolendrą, octem, zielone e, meksykańskie papryczki.
I jalapeno też można już dostać.
Można, pewnie, że można. No przecież
No i jak ktoś lubi ze śmietaną, proszę bardzo.
ja lubię bardzo ze śmietaną. I to zrobił pan dla mnie, czy dla siebie?
Tak, to zrobiłem dla pana.
Naprawdę?
Pierwsza porcja.
I zwijamy. Mm. Fenomenalne.
Bardzo dobre.
Dziękuję serdecznie.
Ja również.
Drodzy Państwo, najprawdziwsze pogranicze Teksasu z Meksykiem w samym środku Warszawy. I próbujcie, próbujcie, jeszcze raz powtarzam, jak największej liczby obcych kuchni. Dziękuję za pięćdziesiąt programów i dowody pamięci serdecznej listy. Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.